Bardzo ładne mamy tutaj łączenia. Takie dekarze to uważam, żeby nam nagrodę dali za sposób kitowania i estetykę wykończenia.
Z pewnością.
Dzień dobry drodzy widzowie, witam Was z drabiny, na której stoję przy mojej wiacie. A jeśli mówimy o wiacie, to czas przyszedł na jeden z ostatnich kroków w celu jej dokończenia i zabezpieczenia, czyli kładziemy dach. Ale nie będę robił to ja. Wariactwem by było, żeby na tą wiatę żebym wchodził ja, mimo pewności całej, że jest to dobrze zrobione, no ja przy mojej masie tam włazić nie będę. Dlatego dach będzie robiła tu obecna oto małżonka i przyglądająca się właśnie, jak ma to zrobić. Od razu mówię, że nie jest to poradnik dekarski, tylko jest to bardziej psim swędem zrobione, czyli uważam, że tak będzie dobrze. To, co wymyśliłem, powinno zdać egzamin. Od razu chciałbym Wam serdecznie podziękować, bo kiedyś tam wrzuciłem szorcika, żebyście mi doradzili, co mam z tym zrobić. I ja tak naprawdę idę najprostszą drogą. Mamy tutaj 35 metrów kwadratowych, mimo że wiata ma 20 metrów, trochę ponad więcej. Mamy 35 metrów kwadratowych blachy. Drugi, a nawet bym powiedział trzeci gatunek. Ona jest trochę porychowana taka. Niektóre arkusze są lepsze, niektóre gorsze. I teraz każdy dekarz Wam powie, że powinno się robić kontrłaty, kłaść papę, paroizolacji i tak dalej. Słuchajcie, to jest konstrukcja ogrodowa. Tutaj kręcimy tą blachę bezpośrednio na te dechy. O te tutaj. Zaraz ktoś powie, co ty majster wyprawiasz, bo tutaj przecież będzie wilgoć i tak dalej, i tak dalej. Otóż zobaczcie, tutaj jest szpary jakieś, tu nie będzie nic ocieplone, więc ta wilgoć będzie miała gdzie uciec. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tutaj będzie wszystko ok. Najpierw zaczniemy od rozmierzenia blachy, czyli małżonka wchodzi na dach i rozłożymy na sucho te blachy. Ja to się, słuchajcie, cieszę, że nie pozbyłem się starych narzędzi, tylko wszystkie poprzywoziłem tutaj jakieś zabytkowe moje. I dzięki temu okazało się, że mamy nieucięte śruby, którymi skręcałem od dołu i to by przeszkadzało w kładzeniu blachy. No mankamentem jest to, że niestety musiałem długi przedłużacz pociągnąć, bo to sprzęt kablowy. Ale proszę bardzo, masz prezencik, będziesz sobie cięła. A tu mamy, o, wystających takich kawalirów ładnych. No i pojawił się pierwszy problem, o którym wiedzieliśmy, że on będzie. Mianowicie wiata trochę schodzi ze skosa, ale to wiedzieliśmy, że tak będzie, dlatego nożyce do blachy i małżonka jedzie z tematem. Pamiętajcie, nożyce do blachy to podstawa. Nie tnijcie tego diaksem, bo przegrzejecie blachę i będzie rdzewieć jak Nie powiem co. Natomiast tutaj też jest ryzyko, że ona coś tam będzie rdzewiała. Natomiast, bo i tak jest porysowana, bo to jest właściwie trzeci gatunek. Natomiast nie jest to dla nas żadnym problemem, bo po prostu po zimie się wskoczy na górę, zobaczy, gdzie ewentualnie są jakaś rdza od jakichś rys i to się posmaruje jakimś hammerite'em czy coś. Tu i tak nie będzie widać. Ten dach jest tak płaski, że to chyba ktoś dronem musiałby latać, żeby oglądać tutaj szczegóły tego dachu. Tak naprawdę chodzi o to, żeby woda miała, zabezpieczony dach był, żeby woda nie przelatywała przez wiatę i żeby to, co spływa na tył, spływało, <laughs> żeby to, co leci z nieba, spływało na tył i tam się da pewnie na wiosnę jakąś rynnę i wtedy postawi się tamtą beczkę i będzie się zbierało deszczówkę. Taki mam pomysł. Albo mauzera, w zależności od tego, ile tu będzie deszczu. Chociaż wcale nie było dużo w tym roku niestety. Z racji tego, że ma być to zrobione w miarę porządnie, ale nie musi być pięknie, bo tam nikt nie będzie zaglądał, to mam takie coś. Tytan uszczelniacz dekarski, bitumiczny, czarny, elastyczny i wodoszczelny. I objedziemy teraz naokoło, przed położeniem blachy, objedziemy wstępnie naokoło wszystkie szpary i dopiero będzie na to blacha. Blachę się przykręci i wtedy naroża jeszcze raz się tym objedzie już tak na grubo, żeby to było, mówiąc kolokwialnie, zakitowane.
Gdzie?
O, i to chodzi o to, żeby tutaj zakitować te wszystkie szpary, co tutaj są. To wszystko, żeby było zakitowane. I tam, w tamtą stronę i tak naprawdę tu wszystko naokoło musi być zrobione. Mamy tego kilka opakowań, więc możesz tego kitować naprawdę na grubo. Więc nie oszczędzaj. Masz fajny wyciskacz, bo to japoński, to praktycznie w ogóle się nie czujesz, że się wyciska. I elegancko. Zaraz ktoś powie, że tam woda będzie się zbierać. Pewnie będzie, ale gdzieś tam zawsze ucieknie. Odparuje. Dzisiaj to ja robię za kamerzystę. Co ja dzisiaj? Ty przynieś, podaj, pozamiataj tylko. To może trochę opowiem o blaszce. Blaszka w outlecie kupiona. To jest między drugi a trzeci gatunek. Wyszło 18, 17,20 dokładnie za metr. Sprzedali mi 35 metrów, bo kupiłem z zapasem, bo może będę robił jakąś szopkę, może jakiś domek do zabawy. Zawsze się to przyda. No i wybrałem sobie arkusze, przywiozłem samochodem. Jest porysowana, to prawda, ale tak jak mówiłem, jak gdzieś tam będzie rdzewiała, to się to maźnie jakimś hammerite'em i będzie dobrze. Nawet niektóre mają folię na sobie, więc jest całkiem, całkiem nieźle. No dobra, po zakitowaniu dachu, zaraz wam to pokażę, poszło 4, prawie 5 tego kitu, bo tam troszkę było szparek i nierówno, ale lepiej to zakitować, jak potem żałować. Pokażę wam, czym będziemy przykręcać bezpośrednio do desek. Tu mam opakowanie farmerów. Proszę bardzo.
Farmery, długość 19. Liczę na to, że się nie przekręcimy, dlatego że deska ma 19, plus dochodzi pół milimetra blacha. Może jakoś to nie przejdzie. Jest jeszcze podkładka gumowa, więc zaraz może będzie ok. Farmery to jest nic innego jak końcówka samowiercąca do blachy, gumowa podkładka i łepek do wkręcania. I to się lekko splaśnia, spłaszcza i wtedy izoluje i tam się woda nie dostaje. No i potrzebna jest wkrętarka, albo w moim przypadku zakrętarka i zobaczymy, jak małżonka sobie tam na górze z tym poradzi. Idę, Julio! Na balkonie czekająca, żebym ja nie zleciał z tego. Dobra, masz to i zakrętarka. Zakrętarka jest ustawiona, kochana, na najniższe obroty, żebyś się z nią zapoznała, bo ona niestety jest dość mocnym sprzętem. Ale tu widzę, jest zakitowane po prostu ostro.
No to tu zaczynamy.
Dobra, i tu zaczynaj, no. I zobaczymy.
Jak bardzo ma być spłaszczona?
Żeby się lekko splaśniła.
Czy to jest lekko spłaszczone, czy bardziej?
Sojam troszkę jeszcze.
Ale właściwie to jest za mały chyba obrót.
A! No bo jak ci dam większy, to
No.
przewiercisz.
No wiem.
Chyba że masz takie wyczucie w łapie. Weź przestaw sobie na dwójkę i spróbuj. Najwyżej się jedna...
A gdzie jest tutaj? Bo nie wiem.
Tutaj. Na dwójkę przestaw i zobacz, bo teraz będzie dużo mocniejsza.
A, tu jest. No, będzie.
Tak delikatnie. O, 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 o.
I to jest chyba jedno takie trzy, jeden strzał taki, nie?
Tak, taki, czekaj, ja zobaczę z drugiej strony.
No, zobacz, czy mogę tak kręcić.
Ja zobaczę z drugiej strony, poczekaj, czy tu się nie przekręciło. Nie, nie widzę.
Nie, to poczekaj, drugą zrobię.
Weź drugą. Tu to trafisz chyba tak centralnie. Tak, w deskę trafisz.
Deskę?
Tak. No i taki musi być z takim chrupnięciem strzał, nie?
Mhm.
A nie musisz tego przestawiać. Jak masz wyczucie w ręku, to dasz radę.
No, muszę zobaczyć, wiesz?
O, dobra.
No, to się bardziej rozpłaszczyło.
Dobra, nie przechodzi. Jest git. W tym razie musicie wiedzieć o jednej rzeczy, że zakrętarka to jest dosyć mocne urządzenie, więc jak ktoś pierwszy raz tym pracuje, to trzeba naprawdę ostrożnie. Ja kiedyś, jak miałem pierwszy raz zakrętarkę w ręku, to przewaliłem ścianę na drugą stronę dwunastkę. U kolegi, jak <laughs> pamiętasz? Jak ci opowiadałem?
Weź zobacz.
Do pokoju przekręciłem.
Weź zobacz.
Idę, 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 idę. Julio, poczekaj, bo ja taki szybki nie jestem. I ja się trochę boję.
Po pierwsze, czy ona jest dobrze przykręcona, czy to o to nam chodzi? Tutaj to.
No oto.
Tak? Dobra, ale teraz zobacz, czy na drugą stronę nie przechodzi.
Nie. Nie. Nie.
A jeszcze ciut. O, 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 o. I pół obrociku, a tu się potem, o, tu się potem zakituje czymś i będzie jak ta lala. Tu jest taka niezbyt piękna szpara, ale tu się kitu doda i nie będzie. O, i tak trzeba zrobić. I tylko musisz pamiętać, że robimy na zakładkę, więc na razie,
Tak. No tak, na końcu musi być, nie może być tej.
tak i tu też, bo tu też idzie na zakładkę.
I tu też idzie.
Tak.
A na zakładkę idzie tak na to, na ten powiedzmy, tak?
No i chcemy i tak. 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 A potem może na końcu, jak będzie nam za mało, to dużą zakładkę zrobimy po prostu. I teraz plus tej blachy, słuchajcie, jest taki. Tu możecie sobie na zakładkę robić ile się chce. Ty, ale tam nie przykręcaj, bo zakładkę trzeba pod spód dać. Zapomniałem powiedzieć. Nie możemy nakładać, bo deszcz będzie wpływał wtedy w to.
A,
Czyli trzeba ją podsunąć, tą blachę. Dobrze, że nie przykręciłaś.
dobra. No tak.
I tak samo jest tam. Zakładkę dajemy co ten ząbek i wtedy można sobie przesuwać w tą, a tam góra-dół można też przesuwać.
Znaczy w tą stronę nie ma znaczenia, w jaką robić zakładkę.
No nie ma, na końcu ma znaczenie dopiero, bo jak ci będzie za dużo, no to sobie cofniesz, jak za mało, no to dodasz, nie?
Tak.
Ale tam ma znaczenie, bo musimy podsunąć.
Ale tam ma rzeczywiście.
Dobrze, sprawdźmy jak postępy. Uuu, elegancko. No więc tak, moi drodzy. Blacha wchodzi pod tą blachę. Zaraz wam pokażę, jak my to skręcamy. Tutaj zostaje taki pasek, tutaj też trzeba będzie to wsunąć. I teraz jest taki numer, że na łączeniach, zaraz z tamtej strony pokażę. Te blachy są nie do końca równe, ale nam to absolutnie nie przeszkadza. Tamta jest trochę dłuższa, więc będzie wystawać. Natomiast na łączeniach, o tutaj, pod to dajemy tego kitu. Tego samego, którego właśnie zabrakło, zaraz przyniosę. Widziałem, że tak dekarze robią, że tu kitują i dopiero to przyklejają. No i oczywiście jak woda spływa, no to zeskakuje, a nie podpływa. I tak, dekarze robią, widziałem też, podpatrzyłem, więc nie wiem, czy tak jest, że wkręty łączą tu. Ale uważam, że jak się tu da, o tak jak jest, to też jest ok, nie ma problemu. Co, muszę ci kitu przynieść, tak?
Tak.
A poradzisz sobie tam sama to podnieść, żeby zakitować?
Muszę.
<laughs> Dobra.
To sobie podstawię.
No tak, dobra. No i teraz nic innego, jak małżonka tam kituje tego kitu pod spód na łączenia i będzie grało. A w sumie nie wiem, czy też nie na łączeniu tych blach tak wzdłuż nie trzeba też dać tego kitu. No ale w sumie jak ma woda do góry podlecieć? Można by na bezspadku była. Dobra, tam kituj tylko na tym łączeniu, będzie dobrze. Bo jeszcze myślałem, żeby tu dać. Ale to wkręty załatwią sprawę. Da się po trzy wkręty i tyle. Hopsaj, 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 hopsaj.
Weź to popchnij.
Uuu. Już popycham.
To mam patent na to. Weź to popchnij.
Już popycham.
A coś... Tam coś się zaczepia niestety. I to tak ostro. Bardzo ładnie. No właśnie, o to chodzi, że dziurę zakryć. Zobaczcie, jak pięknie to pokrywa. Tu mamy łączenia. I tu będziemy podsuwać, ale tu no to wygląda luksusowo. I potem tam jak dobrze wycyrklujemy, to jeszcze po jednym arkuszu na większą zakładkę się da i nie będzie problemu. No i co? Kituj teraz. A tam do przodu ładnie dojeżdżają te blachy? Na front? Super. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym potem nie zrobił kontroli po swojemu, czyli będziemy lać wodę, żeby zobaczyć, <laughs> czy nie przecieka. Ja wiem, że to i tak w deszczu potężnym dopiero będzie widać, ale w razie czego nakupiłem tych kitów różnych i będziemy wchodzić kitować. No przecież to nie jest Wersal. Wiata nie pałac, działka nie Wersal, nie? Ej, powiem Ci, że fajnie by było, jakby tu ktoś nie budował długo, bo tu zaczynają choiny rosnąć. Jakby one tak solidnie zarosły, to by tu fajny taki mało, mało gęsty lasek. A tu nawet jedna na samym tym. O, tu gdzieś jest. O, zaczęła rosnąć.
Ją trzeba spróbować wykopać może, bo ona nam rozsadzi ten.
Mówisz?
No, ja bym to...
Dobra, to spróbujemy uratować.
Tak, spróbujmy ją okopać.
No i co? I na łączeniu.
Zastanawiam się, tego tutaj przypadkiem nie trzeba wziąć.
Dawaj, tu wkręta, tam. Ale najpierw, wiesz co, poczekaj, najpierw tu daj, tak, a potem jak to będzie odstawać, to wtedy tam. Możesz dać na łączeniu blachy, bo one owszem w dechę się nie wbiją, ale w blachę się wkręcą.
Tu?
Tak. Daj tu, tam niech będzie. Kto to tu będzie patrzył? Przecież to nie jest dekarska robota, ludzie, o. Aby było przykręcone i tyle. A jak się będzie gdzieś lało, to sprawdzimy i zakitujemy. Bardzo dobrze idzie. Naprawdę bardzo dobrze idzie. Zaraz bym zleciał z drabiny. Wtedy by szło jeszcze lepiej. Dlaczego to nie chce stać jak stało?
Źle, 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 źle.
Dobra, stoi. Powiedzmy. Nie spadnę, może nie spadnę. Już pokazuję, o co chodzi. Tu mamy poprzykręcane. Jest całkiem nieźle. Potem sprawdzimy szczelność. No i tutaj jest taka docinka. Jeszcze nie jest przykręcona, dlatego trochę odstaje. Musimy podsunąć taki kawałek docinki. Trochę jest zabawy z tym docinaniem, ale jakoś to idzie niestety powolnie. I podsuwamy pod spód i będziemy przykręcać. I tu zrobimy tak, żeby to na tyle wystawało, może tak będzie widać, że tak tyle wystawało, żeby do tych belek potem w przyszłości przykręcić rynnę i ta woda sobie hsiu, do rynny.
No to jeszcze dwa kawałki do docięcia. Jeszcze brzegi nie są doszczelnione, a przyjechaliśmy tutaj tak po prostu w deszcz, bo oczywiście 4 jabłonki, te gruszeczki i co tam było? Wiśnia się trafiły, więc trzeba je zakopać, więc sprawdzimy, czy wiata nie przecieka. No i słuchajcie, mimo tego, że jeszcze brzegi są niedoszczelnione, leje już cały dzień i tu się nic nie dzieje. Tu jest po prostu sucho. Jest suchusieńko. Nic, nawet brzegiem nie podcieka. Nic się nie dzieje. Można szukać i szukać. Jest suchusieńko. Meble są suche. Nic nie zacieka. Zobaczmy z tyłu. No i proszę. To jest dla kogoś, kto mówił, że tutaj nie będzie spływać woda, spadku nie będzie. A sobie kap, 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 kap i skapuję. Jak to wygląda? Zobaczę pewnie potem za montażu. No. Działa, działa. Jeszcze uszczelnimy po bokach, zaraz to zobaczycie. Słuchajcie, leje i ktoś mówił, że tutaj będzie taki hałas, że nie będzie się dało wytrzymać. Nie wiem, dopiero pewnie jak będę montował, będę słyszał, jak głośno jest nagrane, ale jak tutaj odczucie takie subiektywne uszami zwykłego człowieka tutaj siedzącego, jest bardzo przyjemny dźwięk padającego deszczu. Lekko sobie pada o daszek. Nie ma tragedii. A zobaczmy przy większym deszczu. No i pięknie, spływa elegancko. Tak jak miało być. No, tylko tu będzie rynienka w przyszłości, bo na razie to mi się leje na te deski, które zostały. To nie jest zbyt dobre. <laughs> A co tu się stało? To dziad. Co tu się stało? Tu był dzięcioł. Jak nic, pomylił sobie z drzewkiem eleganckim. Albo może te słynne robale wlazły <laughs> i sobie je wyjadł. Nie, tam pomylił się. Dobrze, że mam jeszcze tego impregnatu, to się to jakoś zamaluje i śladu nie będzie. I teraz się ktoś zapyta, po co było tyle roboty nad tą wiatą? Ano dlatego, że jest piękny, deszczowy dzień. Niby nic człowiek nie jest w stanie zrobić, a jaka jest przyjemna pogoda, jak się siedzi pod taką wiatą, nie kapie wam na głowę. Można sobie pooddychać świeżym powietrzem, wcale nie jakimś zimnym, bo jest koło 20 stopni. Mamy końcówkę września.
A jest naprawdę bardzo fajnie. I po to to było. Że człowiek mógł sobie, zanim tu powstanie jakiśkolwiek kąt, cztery kąty, posiedzieć i podpoczywać. O, i tak sobie człowiek siedzi, pada deszczyk, teraz już mniej, ale dalej pada. Dalej jest tu sucho. Rewelacja. I relaks. Oczywiście na 5 minut. Bo ja nie siedzę. Nie potrafię wypoczywać. Zawsze mi kusi jakaś robota. Deszcze minęły. Daszek troszkę podsechł, więc można wykończyć ostatnią obróbkę, a będziemy wykańczać czymś takim. Żywica polimerowa do obróbek dekarskich, tarasów, balkonów. A dlaczego? Nie przecieka, nic się tu nie dzieje, ale nie chciałbym, żeby na przykład zalegający śnieg gdzieś tam przeciekał. Więc to trzeba wcisnąć o w takie oto brzegi, szpary, jakieś takie o łączenia tutaj ja bym to powpychał i żeby było z tym naprawdę w porządku i luksusowo. Teraz wam pokażę, jaką to ma konsystencję. O, mam szpachelkę maluśką i małżonka włazi na dach i będzie to wciskać naokoło po wszystkich brzegach. I myślę, że mamy dach i w ogóle wiatę skończoną. Oczywiście do roboty pozostaje podłoga, ale to już jeść nie woła i kiedyś to się po prostu zrobi. O, majster już otworzył. I to jest takie, o, taki glutek, ale jest dość gęsty, więc powinna być małżonka zadowolona z aplikacji tego. Kolor szary. Może być w sumie, proszę. Łapaj. I kituj tego towaru. Czekaj, czekaj, ja tu aż wyjdę. O, proszę, tu mamy tak pięknie poaplikowane, ale trzeba więcej. W ogóle tu to wiesz, nikt tu nie będzie patrzył, ładuj tego.
Ja wiem, tylko muszę to sobie... Tu mi przeszkadza ta deska.
Tak. No ja wiem i tam będzie też trochę trudno, ale fajna konsystencja, mamy tego kilka puszek, więc miłej zabawy Ci dzisiaj tutaj życzę.
Tak. Muszę sobie to wcisnąć tutaj. Dziękuję.
I generalnie tutaj nic nie będzie skomplikowanego, po prostu trzeba to kitować. I tyle, i nic więcej. A dach bardzo ładnie deszcze wytrzymał. Kituj tutaj dobrze, o, będzie ładnie.
Tam, gdzie nakitowałem tego czarnego, to już zostaw, a tylko tu, gdzie są też pary, to... O, pięknie tu przełazi <laughs> na drugą stronę. Nikt z tego strzelać nie będzie i się tu przygląda. Ważne, żeby tam się woda, śniegi i inne dziadostwa nie dostawały.
Nie masz takiej...
No i co, mówisz, że zrobione? Ja ci chciałem powiedzieć, że tu masz dzielnego obrońcę leżącego i czekającego na ciebie. Szczerze mówiąc, ciężko mi ocenić, czy to jest dobrze. <laughs> Musi być dobrze. Bardzo ładnie nakitowane. No dobra, no co tutaj? Co tu dużo mówić? Nakitowane, nakitowane. Może zbliżenie. Musicie mi uwierzyć, że jest nakitowane tu wszędzie. No i cóż można powiedzieć? Deszcze i zima zweryfikują. A, jeszcze miałeś tu powciskać. Tu, gdzie takie bardzo ładne mamy łączenia. Tu trzeba powciskać, albo może tym bitumem, bo jeszcze mamy go w tubce.
Nie, bo nie chcę odkręcać tubki, bo będzie na zmarnowanie.
Ale i tak trzeba tu z boku w jednym miejscu naładować. No, tam lepiej wejdzie tym bitumem. Bo tak to będziesz kitować to tylko. A tak to sobie powciskasz, tam zobaczysz, gdzie są.
Nie, nie, bo to wystarczy tutaj dać, a potem trzeba przejechać tak i to wtedy dobrze idzie.
No to kituj. Bardzo ładne mamy tutaj łączenia. Takie dekarze to uważam, żeby nam nagrodę dali za sposób kitowania i estetykę wykończenia, ale to ma być służyć, a nie wyglądać.
No, z pewnością.
To tutaj nikt nie będzie zaglądał. Tutaj to generalnie, nie wiem, dronem trzeba by było wlatywać, żeby ktoś tutaj zaglądał. Proszę, naprawdę. Nie ma się co przejmować. Zakitowane, zrobione, wiata jest gotowa. Czy jest pięknie? Nie, ale tak jak mówiłem, nie musi być pięknie, ważne, żeby było szczelnie. Już jest szczelnie, bo padał deszcz i bez tego kitowania, bez problemu, nic się tutaj nie działo. Zobaczymy po pierwszej zimie, co się będzie działo. Najwyżej będziemy gdzieś uszczelniać, dociskać. No i jeszcze, no trzeba będzie jeszcze rynnę zrobić, ale to, o, tu, na tym bardzo pięknym, prostym dachu. Ale to do rynny jeszcze przyjdzie czas. Tam tą beczkę, tam jest taka beczka. Do niej się tą rynnę wstawi i będzie zbieranie deszczówki choć trochę. Także zrobiliśmy dach, można zrobić to tanio. Pokazaliśmy, że się da swojskim, prostym sposobem i myślę, że spełni to swoje zadanie. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć. No, a teraz co z tą blachą zrobić, co zostało?